Kiedy wyszedł z kościoła, gdzie po prostu modlił się, został zamordowany z broni palnej strzałami, a także maczetą w sposób bardzo brutalny przez swojego byłego współpracownika. I co powiedział Moreno umierając? Dios no muere. Bóg nie umiera. Kiedy rewolucjonista, karbonariusz, mason, maczetę zarzucił na jego ramię i zmasakrował mu jedno ramię, a drugą rękę odciął, Moreno 15 minut był w konaniu, w agonii po wyjściu z kościoła. Powiedział do niego: giń, kacie wolności. Kat wolności. Człowiek, który jest katolikiem, jest katem wolności dla satanistów, dla masonerii. Bardzo analogiczna sytuacja do dzisiejszej walki, walki na śmierć i życie. Bo dzisiaj walczymy na śmierć i życie. Śmierć tego młodego mężczyzny, 31-letniego, pokazuje, że to jest walka na śmierć i życie, że tutaj nie ma już zabawy, że to, co przewidziała Najświętsza Maria Panna w Fatimie, że dobrzy będą męczeni, jeżeli Rosja nie będzie dobrze poświęcona, konsekrowana mi, Najświętszemu Sercu Najświętszej Marii Panny, czyli Niepokalanemu Sercu, i nie będzie konkretnie wymieniona jej nazwa przez papieża, który zwoła wszystkich biskupów świata i dokona tego poświęcenia. Paru papieży dokonało tego aktu, ale zawsze w sposób wybiórczy, niedokładny. To Rosja będzie wybrana narzędziem kary dla świata, a dobrzy będą męczeni.